Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny. <laughs> Danika mi tu ucieka. Powiem wam tak, jest tak gorąco, że wszyscy siedzimy, czekamy, aż słońce zajdzie. Jest godzina 12. Nikt nie pracuje, każdy siedzi przy wiatraku. Danika shower co chwilę bierze. Także nie da się wytrzymać, naprawdę. Ja mam dwa wiatraki w pokoju i dalej mi gorąco, wyszedłem na zewnątrz teraz. <laughs> Już nie wiem, co ze sobą zrobić. Straszne upały, susza. Czekamy, aż zaczną padać deszcze, bo już powinno padać. Danika zajada się ananasami. Teraz nie widzicie tego, ale przed chwilą wcinała to razem z, nie uwierzycie,
Sugar.
solą. Na Filipinach bardzo często posypują owoce solą. Wyobrażacie to sobie? Tragedia. Wow.
It's food. What's
Ale nasz ananasik, nasz. Tutaj urósł na działce. <laughs> Zadam kilka pytań Danice. Danika,
Mm-hmm.
you have some friends for Filipina who are in the relationship with the foreigners, do you?
Yeah.
Yeah? Sometimes you're talking about relationship between the foreigners and Filipina.
No. No.
Why you think this Filipina like to be with the foreigner?
Because of their genes. <laughs>
Zadałem Danice pytanie, że, znaczy powiedziałem, że ma kilka koleżanek Filipinek, które są w związku z osobami z zagranicy, tak? No i dlaczego lubią być w takim związku? Danika powiedziała, że what? Genes. Geny. Chcą mieć po prostu mieszane dzieci. Dzieci są piękne. Wystarczy popatrzeć na Vanessa. What else Filipina like in the foreigners?
Yeah.
Co jeszcze lubią?
I don't know.
No powiedz! Say! Be honest.
It depends, you know.
What?
Depends to the woman.
Okay. Yeah, but most of them, you have friends, you talking this, even dirty stuff talking also. You talk, no?
No.
Mówię, że o świntusznych sprawach też gadają i mówi, że nie.
You don't?
A? <laughs> Sami wiecie, co ten uśmiech znaczy. Danika, what that smile means?
Nothing.
<laughs> Mówi, że szalony jestem. Nie, no nie jestem szalony. Życie. O. <laughs> Where are you going?
I will take shower.
Not yet, wait.
<laughs>
Próbuję mi tu uciec. What do you like in the relationship being with the foreigner? With me? Co lubi w związku ze mną? Znaczy no. What do you like?
Yeah. Patience.
Me, that I'm patient?
Yeah.
Mówię, że jestem bardzo cierpliwy. For you? That I'm patient to you?
Yeah.
Yeah?
Not just with me, maybe. I don't know.
Mówi, że cierpliwy, nie tylko z nią, ale w ogóle jestem cierpliwy. Only that?
See, I have a lot, you know.
<laughs> Tylko to. You have a lot.
Yeah.
Mówi, że dużo jest takich rzeczy. A widzicie, jaki Mario, dobry dzieciak? I said that I'm good. <laughs> Maybe.
<laughs>
<laughs> Am I good or no?
Yes, you are.
Of course I am. Oczywiście, że tak. No jak mogło być inaczej? Spróbowałaby powiedzieć inaczej. Musiał, kurczę, rozmowę poważną przeprowadzić. <laughs> Kiedy rodzisz, Danika? A?
Then I don't know. <laughs>
No, I ask you a question.
What?
Kiedy rodzisz?
What is that?
When you give birth?
I don't know. Ask the baby when you're gonna go out.
Danika, mówi, żebym się zapytał dziecka, kiedy ma zamiar wyjść. Danika zrobiła badanie moczu ostatnio i znowu coś tam... Ostatnio było coś tam nie tak, a teraz jest ok, ale coś innego jest nie tak. Ale to już chyba tak będzie. Do samego porodu. O! To jest dobre pytanie. Is anything what you don't like in the relationship being with me? Czy jest coś, co nie lubi w związku ze mną?
<laughs> I don't know.
Is anything what you don't like?
I have, yeah.
Come on, tell me. What you don't like?
I don't know.
Tell me true.
<laughs> You know already, yeah, we talk about.
Kurde, that was long time ago, I can't remember now. Bo jeszcze dawno, dawno mi coś mówiła, ale już nie pamiętam.
So
Kurczę, to na samym początku mi powiedziała Danika.
huh?
You tell me on the very beginning of our relationship.
Yes, it's the same.
I forget already. So what you don't like?
Huh?
What you don't like?
Let me think first.
Yes.
<laughs>
What you don't like? You shy?
Yeah.
Maybe say something not big. Żeby coś wielkiego nie powiedziała, żeby coś małego powiedziała. <laughs>
Actually, nothing.
Nothing?
Yes.
Yeah. So you like everything?
Mm.
What the Filipina friends, when you talk with them, what they don't like in the foreigners? Most of the time. Co Filipinki nie lubią, jak rozmawiają, jak rozmawia z dziewczynami, co najbardziej nie lubią u nas?
That they
Zadałem pytanie takie.
don't like they don't like to give what?
<laughs> Ja nie mogę, słyszeliście, co powiedziała? Że dziewczyny między sobą rozmawiają, że nie lubią, jak partner nie daje pieniędzy. Tak powiedziała. Danika też jest szczera do bólu, jak ja, więc. Yeah?
What?
Most of the time they don't like if the foreigner don't give money. Yeah?
Yeah.
They greedy. Yeah? Że pazerniaki. No. <laughs> Danika. To nie tak miało wyglądać to przesłuchanie. <laughs> I'm saying that it shouldn't looks like that, this interview. <laughs>
But some of my friends, huh?
Mówi, że tylko niektóre koleżanki, nie wszystkie. No? Not all.
Not all, just few.
But they would like to go to Europe or to US or anywhere else.
Well, I don't know. I don't ask. <laughs>
No. Zapytałem się, czy lubią, chciałyby wyjechać gdzieś za granicę. Ona mówi, że nie rozmawiała na ten temat. Danika, do you like the lifestyle we live or you wish to live like, like other lifestyle, like, have wonderful, beautiful house with swimming pool and like that?
Yes. Uh-huh. Like what? No. I just like simple, yeah.
Zapytałem Daniki, czy chciałaby, żebyśmy mieszkali w takim pięknym, dużym domu z basenem i tak dalej. Danika mówi, że lubi takie proste życie. Ale myślę, że jakbyśmy mieszkali, to by lubiła. Ale no, but you like what we have? Oh no.
Yes. Uh-huh.
No, że cieszę się z tego, co mamy. But if we have big house with swimming pool, you will like anyway. Huh?
Sure, yeah.
O, dobrze mówiłem, że na pewno by lubiła.
<laughs>
No kto by nie lubił? Każdy by chciał mieć
Not like big house, yeah.
small house, eh? Mówi, że mały domek.
Yeah, just
With swimming pool?
I don't
Czy z basenem się pytam. Słuchajcie, taki basen to na takie pogody jak teraz to pewnie idealna rzecz, więc myślę, że teraz to na pewno by powiedziała, że fajnie by było basen mieć. Jest tak gorąco, że po prostu. Would you like to go to Poland?
Maybe one day.
Zapytałem się, czy chciałaby do Polski jechać. Mówi, że któregoś dnia. You will meet my family there. Maybe you will like and you want to stay. Yeah?
I don't know. I don't
Mówię, że rodzinę by moją poznała, ale mówię, może by jej się spodobało i chciałaby zostać. Mówi, że nie wie. Może powinniśmy tak zrobić, żeby się przeprowadzić. Nie wiem. Jakbyśmy w lesie mieszkali, to ja jestem za. Gdzieś tam w lesie z dala od ludzi to tak. Ale w mieście to w życiu. Boże kochany, mnie tam nie zaciągnęli na siłę, naprawdę. Kurki przyszły. O Boże, co z tą kurką jest? Ona się tak położyła, bo chora? Teraz się położyła, popatrzcie. Nie, już uciekła mi, nie złapałem jej. Ale normalnie się położyła prawie brzuchem do góry. Ta malutka. Danika, chciałabyś mieć więcej dzieci? Would you like to have more children?
Hmm, maybe if I will do like normal delivery.
Jakby normalna był poród, to tak. Ja właśnie myślę, że Danika się tego boi, że no wiecie, jak to poród jest, że po prostu przez ten poród nie chciałaby więcej. You scared? Mówi, że boi się. I'm scared too. Mówię, to też się boję. I will wait outside.
No.
<laughs> Na zewnątrz będę czekał. No, you want me to stay next to you?
Sure.
I will have trauma. Mówię, że jakby...
It's not your first time huh?
Yeah, but mówię, że jak będę stał z boku i patrzył się, to będę miał traumę. Nie lubię patrzeć na cierpienie. Mówią, że to dobre cierpienie, bo to jak dziecko przychodzi na świat, to człowiek nie czuje tego bólu i to cierpienie po prostu zanika, znika, nie ma gdzieś, na innych rzeczach się skupia człowiek na nowym członku rodziny, ale jednak mimo wszystko no, ból jest na pewno bardzo duży, nie? I to jest właśnie to, nie chciałbym widzieć Daniki, no, że ją boli coś. <laughs> Oj, no tak. Słuchajcie, dzisiaj nic za wiele pewnie nie nagramy. Czekamy, aż się ściemni, tak jak powiedziałem. Jak się ściemni troszkę, znaczy jak słońce zajdzie, to wtedy może zaczniemy coś tam w ogródku działać dzisiaj jeszcze. Zobaczymy. Czekamy cały czas na części, na ten młot do tej studni, na piłę. Ale to już nie do studni, <laughs> tak. No i na filtry do studni i tak dalej. Nie wiem, patrzyłem dzisiaj, kiedy to przyjdzie, pokazuje, że w tym tygodniu, ale grom go wie. I pewnie jeszcze w tym tygodniu wybiorę się do miasta, żeby kupić tutaj na miejscu te rurki, to wszystko, resztę całą potrzebną. No i na koniec dnia dzisiejszego w sumie dwie takie bardzo złe wiadomości, ale o jednej wam dzisiaj powiem, o drugiej jutro wspomnę. YouTube usunął mi film. Pamiętacie ten film, gdzie coś tam dla Daniki kupiłem prezent, coś takiego. To wtedy jak jechałem tą pralkę zamawiać, dostałem powiadomienie z YouTube'a, że prześladuje ludzi, bullying Mario robi. I pokazał mi, w którym momencie prześladuje, więc wszedłem, patrzę, a tam ósma minuta, chyba ósma minuta, piąta sekunda. Pokazałem Daniki wyniki badań. No i dla YouTube'a to jest prześladowanie osób i usunął mi film. W sumie pierwszy raz YouTube usunął mi film. Zdarzało mi się, że mi demonetyzowali, ale jeszcze nigdy nie usunęli. I teraz najlepsze to jest to. Jest możliwość złożenia appeal, czyli odwołania się od tego, więc wcisnąłem odwołaj się. Nawet nie miałem możliwości wytłumaczenia. Nic, tylko po prostu appeal i tyle. Minęło może, nie wiem, 5 sekund, 6, 7? No do 10, ok? Już miałem od razu decyzję, że człowiek to sprawdził i że sorry, ale film musi być jednak <laughs> usunięty, więc oj, tragedia normalnie. Nie mam tego filmu teraz drugi raz, żeby wstawić, żeby go pozmieniać, bo na bieżąco te filmy, które nagrywam dla was co dzień, to po prostu edytuję, wrzucam i kasuję cały materiał, no bo niepotrzebny mi ten materiał do niczego jest, więc zatrzymuję sobie tylko takie filmy na przykład gdzieś z podróży, tak, jakieś materiały, ale i też od niedawna, bo przecież mówiłem wam kiedyś, że Google mnie tak wycyckał, że mi skasowali całe materiały od 2017 roku. Zmniejszyli mi pojemność dysku.
No, więc to tyle na dzisiaj. Jutro kolejna zła niespodzianka. Zobaczycie, o co chodzi. Ale ta niespodzianka, <laughs> no, jak to można nazwać niespodzianką, jest naprawdę zła. Także do zobaczenia jutro. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się z rajskiego kurnika. Hej!